Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj tutaj próbujemy coś dopasować <clears throat> do naszego Power Beyonda, ale szczerze wam powiem, że niech to szlak wszystko zapali, jasna krew zaleje. Tyle wam mogę o tym wszystkim powiedzieć. No nie ma niczego znormalizowanego. Takie głupie złączki z 20 rodzajów. I teraz jeden kupiliśmy za długi gwint, drugi za krótki. Ten coś się też nie chce wkręcić. Miejmy nadzieję, że uda się go wkręcić, chociaż nie wiem, czemu to tak nie żwawo idzie. A jeszcze wziąłem taki klucz, że ja go pierniczę. No ale przecież to musi się jakoś dokręcić, no nie ma innego wyjścia, a to tak topornie idzie. Wiecie, nie chcę też jakoś tego przeciągnąć, ale tu jeszcze jest miejsca, a miejsca, więc czemuś to tak jakoś dziwnie, naprawdę dziwnie ciężko idzie, ale mam nadzieję, że już trzecia końcówka, którą kupiłem, znaczy przejściówka, o króciec, jak zwał, tak zwał, będzie dopasowany. To też jest dziwne, że fabryka coś montuje, prawda? A nie ma jakby znormalizowanego tego wszystkiego, tylko każdy ma gdzieś coś innego. I to jest chore. Ten klucz też tutaj jest taki nie za bardzo. Czy my mamy już tutaj dokręcone? Zaślepki też nie ma. Nie, to jeszcze jest luźne. To jeszcze trzeba dobrze dokręcić. Tutaj mamy bodajże 3/8. Zaślepki nie ma. I taką nie ma oryginalnej takiej, wiecie, to jest zwykłe eurozłącze i nie ma gotowego eurozłącza, które by pasowało tutaj. Trzeba robić taką przejścióweczkę i dopiero mamy tutaj eurozłącze. No masakra, ile ja się dzisiaj ojeździłem, to się w głowie nie mieści. Pół Kwidzyna normalnie zjeździłem. Zobaczcie, co tu mam w samochodzie. I węże do zakuwania, i mały wężyk, i ciśnieniowy wężyk, bo też w opryskiwaczu. No tu jest już wesoło w tym samochodzie.
Jedno wkręcisz.
Co?
Tylko jedno.
No jedno, a na co więcej. Więc też ciężko się to wkręca, ale miejmy nadzieję, że to się uda wkręcić jakoś. No i teraz wężyka do kariera przyczepiamy, żebym nie zapomniał tylko go tam skręcić. No nigdzie nie mogłem dostać u mnie w okolicy, słuchajcie, złączki, po prostu złączki, tak? Bo tu, tak jak widzicie, z dwóch stron zakówka I złączka taka, <laughs> jak to, mufka, o, mufka, dokładnie, tego mi brakowało. Nie było po prostu złączki tego typu, a już mówię wam dlaczego. Średnica w środku, można powiedzieć, że uniwersalna, ale już oplot, czyli średnica na wierzchu, nieuniwersalna. I nigdzie nie można było dostać takiej zakówki, dopiero gdzieś tam w jednym ze sklepów udało się dopasować to. Ale co ja dzisiaj nerwów straciłem i przede wszystkim ile ja się dzisiaj najeździłem, żeby głupią zakówkę do węża znaleźć, namierzyć, wymyśleć coś, no to głowa mała, to głowa mała. Väderstad dobry, ale <laughs> oni też mają swoje, ja pierdzielę, urojenia jakieś. Nie ma, no po prostu nie ma nigdzie normalizacji jakiejś. Naprawdę nigdzie nie ma normalizacji takiej, żeby, wiecie, przychodzi taka maszyna, taka, wszystko jest uniwersalne. Nie, każdy gdzieś ma jakieś swoje upodobania, swoją manię <clears throat> i swoje spojrzenie na świat. Żebym teraz jeszcze nie przeciągnął tego, bo dopiero będę miał ciężkie spojrzenie na świat dzisiaj. Ojejku, no ale dobra, jakoś, że się udało. Ja nie wziąłem, pewnie tutaj 17 jest, albo jeszcze, o Jezu, 15 to... Zaś będę szedł po jakieś cudawianki na kiju. Tu jeszcze wąż był zakręcony kilka razy. Dobra. <laughs> To nie będzie łatwe do rozwiązania, szczególnie jak się ma telefon w ręku. Tu jeszcze trytytą trzeba złapać to wszystko. Oczywiście trytytek nie kupiłem, bo już z tego wszystkiego to zapomniałem normalnie o tych trytytkach. No ale dobra, jakoś sobie poradzimy. Tu przykręcimy, tu przyczepimy, tu przytrytytkujemy i będzie ok. Tomek uprawiał w tym roku już tym nowym wałem w karierze pod kukurydzę. Widzicie, już ładnie boczki tutaj po 12 hektarach ładnie, ładnie już są tutaj wygładzone. Nie ma ani śladu po cięciu, ale <clears throat> co najważniejsze, to Tomek mówił, że on tak się teraz zagłębia, no bo zobaczcie, jakie to jest zagęszczenie. Widzicie? Przecież to jest z 8-7 cm. A jak policzymy do momentu, gdzie jest, wiecie, wytarte, no to tutaj będziemy mieli już koło 10 cm. Bardzo ładnie kruszy na ciężkiej ziemi, ale na lekkiej, no to już będzie to się ciągnęło. Przydałyby się właśnie takie łopatki, o, coś takiego, i na przemian, tak jak i to jest w offsecie, widzicie, zrobione.
Tutaj nie mamy równiutko, tylko idzie to o po ukosie. I takie łopatki też po ukosie by były i one wtedy by po prostu no miały zaparcie podczas pracy na polu i by tutaj nie powinien się wtedy ten wał pchać, bo on na ciężką ziemię jest bardzo dobry, ale na lekką no to można powiedzieć wprost, że on się nie nadaje, bo to wszystko się przed nim ciągnie. Jeszcze podjechałem na pszeniczkę, zobaczyć, jak ona tu w ogóle wygląda i powiem wam, że jest no zaskakująco, bardzo, bardzo przyjemnie, bardzo miło. Mamy tutaj Elektrę, która już drugi rok jest u nas w gospodarstwie i szczerze wam powiem, że ona zostaje na dłużej. Zobaczcie, jak ona pięknie wygląda. Usztywniona jest naprawdę bardzo dobrze. Niemniej jednak tutaj jakoś specjalnie nie szła wysoka dawka, czy to CCC, czy to też Trinexapaku, ponieważ też to też był zastosowany zabieg na chwasty w postaci Awoksy. A jak wiemy i niejednokrotnie to powtarzam, Awoksa to jest środkiem, który no bardzo mocno reguluje pszenicę. To są substancje z grupy silnych regulatorów, stąd też moje doświadczenie też podpowiadało, żeby nie walić później drugi raz, znaczy żeby nie jechać później z regulacją taką mocną, tylko po prostu obniżyć. I tutaj szło, jak się nie mylę, pół litra CCC tylko i pół kilo Medaksu i to wszystko. I to wszystko. I to naprawdę wygląda dobrze. Jeżeli chodzi też o choroby, no to tutaj mamy czyściutko na chwilę obecną. Zobaczcie, tu już liść flagowy wychodzi. Cyk, czyli lada moment zabieg. Lada moment zabieg, ale nawet nie widać przez te niskie temperatury śladów po skrzypionkach. Nawet skrzypionek nie ma. Może coś popada. A widać, że tam jakieś smugi, coś tam idzie tego deszczu, więc może i dojdzie do nas, czego sobie życzę, żeby tutaj ładnie, ładnie nam porosiło jeszcze, no bo nie powiem, ostatnimi razy trochę popadało, no ale co to jest, jak to jest, zobaczcie, sucho. O, no gdzieś tam pod spodem, tym bardziej, że tu jest glina, gliniasta ziemia, Na pewno jest wilgoć, no bo ta pszenica, no zobaczcie, jak wygląda. No 180 kg azotu.
180 kg azotu. Bez trzeciej dawki, w dwóch dawkach, w odstępie, nie wiem, tygodniowym, dwutygodniowym. Musiał zobaczyć w aplikacji, jak ja to w ogóle podawałem. <clears throat> Tak więc, no, wygląda to bardzo dobrze. Wygląda to bardzo dobrze i szczerze Wam powiem, że zarówno Elektra, jak i Euforia, którą mam w tym roku nasienną. W sumie Elektrę też mam nasienną, ale akurat nie na tym polu, tylko na polu po kukurydzy. Też to wygląda bardzo dobrze. Niemniej jednak Elektra po kukurydzy jest troszeczkę no słabsza. Może nie tak wybarwiona intensywnie jak ta. Z tym bardziej, że tam też poszła taka sama dawka azotu jak i tutaj. Ale wiadomo, siew tutaj chyba był, kurczę, coś koło 20 września, coś tak, gdzieś tutaj koło tego by było. Wygląda to naprawdę bardzo dobrze. I tak samo wygląda to też w Euforii. Euforia też można powiedzieć, że na polu jest, ale Elektra no jest wow. Zobaczymy, czy ona w tym roku też będzie, pokaże to, co w ubiegłym, nasienna. No życzyłbym sobie tego. Naprawdę bym sobie tego życzył. Pięknie wygląda. Jeszcze na sam koniec, słuchajcie, pokażę Wam groch, który wygląda na chwilę obecną tak. I powiem Wam, że ani grosza, ani procenta, ani promila nie otrzymałem tutaj żadnego odszkodowania. I teraz zobaczcie, te dolne liście, no nic się nie zmieniło, nie? One dalej gdzieś tam zamarły. Tu widać, że na tej, o, nawiązce widać taki, nie wiem jak to w sumie to wygląda jak zgorzel bardziej, o, aniżeli coś po przymrozkach. Niemniej jednak to jest właśnie efekt przymrozków. Tu gdzie liście te dostały, ale no groch zaczyna gdzieś tam wychodzić. Rzadki, bo rzadki, przerzedzony w cholerę. Może ja też za rzadko go też trochę zasiałem. Sucho, może za szybko. Stąd też te wschody no nie są takie, jak tutaj widzicie na załączonym obrazku. Normalnie dziury, dziury. Jak patrzymy o w tą stronę pod groch, wygląda pięknie. No, ale groch, zobaczcie, tu wygląda naprawdę zacnie. Poodbudowywał się i no ruszył z kopyta. Myślę, że tak, trzy czynniki, które wpłynęły. Pierwsze to aminokwasy. Też zastosowany był tutaj Bakterizo, czyli bakterie. <clears throat> Właśnie po wystąpieniu przymrozkach, no nie od razu, ale bezpośrednio udało się przed deszczem zastosować bakterie, więc to jakby też pomogło. No i co najważniejsze, popadało. Popadało. Teraz taka rzęsa piękna pada i też to wygląda naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Tylko żeby to tak chciało gdzieś ze 2, 3, 4, 5 godzinek popadać. Taki, zobaczcie, piękny, idealny deszczyk i jest to naprawdę już całkiem inaczej. No tu w poprzek, no to co było, a co jest, to jest niebo a ziemia. Niebo a ziemia. I szczerze wam powiem, że chyba pal licho z tym odszkodowaniem, ale no, groch odchorował. Nie można też powiedzieć, że jest wszystko kolorowo, ładnie, pięknie odchorował. Pytanie, jak to się odbije na plonie i jak to będzie wyglądało plonowo. Ale na te pytanie ja nie potrafię odpowiedzieć. No i musimy niestety na to poczekać aż do żniw. I tym pozytywnym akcentem kończę dzisiejszy odcinek. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.